Yo, siema, witam w niedzielę. Dzisiaj sobie pokomentujemy pewien film dosyć młodego kanału, który nazywa się Facet to Facet. Na dzień dzisiejszy ma 1000 z kawałkiem tych subskrypcji. Bardzo szybko się kanał rozwija, jest nawet ciekawy, fajnie prowadzony. Są tam pewne błędy techniczne, ale jest tu jeden film, który nazywa się W Polsce trudno być bezdzietną singielką, nikt się z nami nie liczy. No i ten filmik troszkę mnie tak, no lekko zdenerwował, bo wydaje mi się stronniczy, no to stwierdziłem, że zrobimy sobie takie małe commentary. Oczywiście do autora tego kanału nic nie mam, po prostu uważam, że w tym filmie no troszeczkę przegiął. Więc <laughs> zaczynamy!
Cześć, witam na kanale Facet to Facet.
Yo!
Słuchajcie, dzisiaj będę czytał list od czytelniczki do redakcji Papilota i list jest zatytułowany, cytuję: W Polsce trudno być bezdzietną singielką, nikt się z nami nie liczy.
Zacznijmy od tego, że Papilot to nie jest chyba najlepsze źródło informacji o różnych zjawiskach społecznych, tylko to jest bardzo stronniczy portal, głównie dla kobiet i głównie po to, żeby był no kontrowersyjny i po to, że miał wyświetlenia, a tutaj kolega nieraz się bardzo mocno skupiał na tym Papilocie, co według mnie jest no, nie do końca dobre, tak? Bo można stworzyć sobie wyobrażenie, że coś jest jakby rzeczywiste, a tak naprawdę jest to tylko przegięty artykuł, tak? <clears throat>
Koniec cytatu. Ja się śmieję, ja się uśmiecham, bo po prostu jest to zabawne, bo widzę, że niektórzy po prostu wciąż oczekują nagród za darmo i jakiejś tam promocji i w ogóle czegokolwiek, tylko dlatego, że po prostu istnieją i oddychają.
Czyżby?
Ale tutaj niestety trzeba Dagmarę sprowadzić na ziemię. Dlaczego wiem, że Dagmara? Bo wiem, jak ma na imię. Dobra, słuchajcie, dopis redakcji brzmi: Dagmara nie rozumie, dlaczego państwo faworyzuje rodziny.
No ja też tego nie rozumiem. <clears throat>
Zaraz ci, Dagmara, powiem, odpowiem na to pytanie. Słuchajcie, zanim zaczniemy, proszę was o lajka, komentarz i o suba na koniec. Czytam lajka i suba i na koniec proszę komentarz, jak już obejrzymy. Dobra, słuchajcie, czytam
Muzyczka troszeczkę za głośno, to tak technicznie. No i to proszenie się to ja bym proponował na koniec jednak, tak osoby i... <laughs> Ale ekspert się znalazł ze mnie. <laughs>
od razu artykuł. Co chwilę wprowadzane są nowe ulgi i zasiłki. To jest ten list od tej Dagmary do redakcji Papilota. Słuchajcie jeszcze raz.
No są.
Co chwilę wprowadzane są nowe ulgi i zasiłki. A kolejnym grupom społecznym żyje się podobno lepiej. Tak się zastanawiałem, gdzie w tym wszystkim jestem ja. Od dawna czekam na coś dla siebie i na razie nic z tego nie wynika. Płacę takie same podatki, nikt mi niczego nie daje ani nie ułatwia. Dlaczego? Chyba musiałam komuś podpaść.
No tak, podpadłaś, bo nie masz rodziny. Tak samo jak facet, który nie ma rodziny i jest po 26 roku życia.
Nie, Dagmara, to się nazywa po prostu życie.
Tak, to jest życie. To jest życie c'est la vie.
Kraj, gdzie jedna grupa społeczna jest ważniejsza od drugiej, to jest życie. Normalny kraj, <laughs> demokratyczny i podział na ludzi lepszych i lepszejszych. To jest życie. Okej.
Nikt z nas nie dostaje nic za darmo, nikt z nas nie ma żadnych ulg podatkowych bez powodu,
Nikt tu nic nie mówi, żeby coś było za darmo, no ale dobra.
nikt z nas nie ma za darmo żadnych promocji, żadnych prezentów, żadnych nagród. To po prostu się nie dzieje w życiu normalnego człowieka. Chyba że ktoś mieszka w jakimś bananowym świecie i wyobrażeniu rzeczywistości, gdzie wszystko po prostu spada z nieba.
Go banana i.
No nic, czytamy dalej. Moim największym przewinieniem jest chyba to, że miałam czelność nie wyjść jeszcze za mąż. Nie urodziłam też dziecka, więc jestem podwójnie przegrana. Pracuję,
Tak samo jak facet, panie facet.
staram się, a tu żadnej nagrody. Znowu żadnej nagrody nie dostała Dagmara. Czuję się wręcz karana za swoją niezależność i jest to w tym najsmutniejsze. Przecież tak łatwo to zmienić. Wystarczyłoby założyć rodzinę. Jeżeli
No, porada eksperta, wystarczy założyć rodzinę. To czemu jak ty mówisz o facetach, o kobietach, to facetom mówisz, żeby nie zakładali rodziny, bo to po prostu się dziś nie opłaca. No to jak to jest? To co, a kobietom się opłaca, a facetom się nie opłaca? No, w sumie racja, może kobietom rzeczywiście bardziej się dziś opłaca, bo mają prawne, jakby korzyści większe prawne niż facet. Ale to jest troszkę kiepska porada, nie?
rzeczywiście chciałabyś po prostu korzystać z programów społecznych i brać te 500+, no to rodź dzieci, no tak się to robi, no niestety. Ale czy rzeczywiście chciałabyś do tego
Albo przypiszcie do partii PiSu.
doprowadzić, czy tak chcesz w życiu, czy po prostu chcesz być darmozjadem wtedy, no nie wiem, zapytaj sama siebie. Czytamy dalej. Problem polega na tym, że na razie nie planuję i na żadną pomoc mi się nie zapowiada. Słyszałam wręcz o pomysłach wyższego opodatkowania singli. Masz inny pomysł na siebie?
Nie zdziwię się, jak to wprowadzą. Oczywiście dla dwóch płci.
Płać więcej. Osób w mojej sytuacji się nie wspiera, a niektórzy chcieliby nas wręcz karać. A w takich momentach naprawdę czuję się jak jakiś darmozjad. Nie słyszałem o planach, że ktoś będzie chciał bardziej opodatkować singli, bo nie sądzę, żeby to się miało wydarzyć.
No, no.
Natomiast jeżeli tak będzie, słuchajcie, ja ten podatek zapłacę. Dobra? Ja ten podatek zapłacę.
Brawo!
Czytamy dalej. Ma więcej niż 25 lat, więc z PIT-u nikt mnie nie zwolni. Na 500 plus też nie zasłużyłam, ale na podwyżki w sklepach i mnóstwo utrudnień administracyjnych już tak. Nikogo nie interesuje, jak sobie poradzę w życiu, bo widocznie jestem obywatelką drugiej kategorii.
No bo tak jest, stwierdza fakt. Naprawdę nie rozumiem, w czym to jest oburzenie w tym filmie. No tak jest, tyle że no tutaj akurat się zwraca uwagę, że to jest kobieta. No ale kurwa mać, facet ma tak samo. Singiel po 26 roku życia zapierdala na wszystkie plusy i wszystkie inne ulgi dla tych, co rodziny mają. To nie jest sprawiedliwe i nie będzie sprawiedliwe. Naprawdę nie rozumiem, na chuj ta stronniczość tutaj do kobiet.
Faworyzowane są rodziny, im większa, tym lepsza. Nie jest tak, że nikt się tobą nie interesuje. Twoja rodzina, twoi znajomi, twoi przyjaciele się tobą interesują, Dagmara.
I urząd skarbowy.
Kto się tobą nie interesuje, to nikt poza nimi, bo ludzie po prostu mają swoje sprawy na głowie. Nie myśl sobie, że to, że tobie nie wystarcza, żebyś sobie kupiła nowe kosmetyki, czy nie wiem, jakiś fajny ciuch, to jest problem szerszego społeczeństwa. Nie jest, dobra? Po prostu nie jest. No, czytam dalej.
Tylko połowy.
O, tutaj napisała Dagmara już po tym faworyzowaniu rodziny, im większa, tym lepsza. Tutaj jest dopis Dagmary. Nie mówię, żeby im coś odbierać, ale kiedy znajdzie się coś dla mnie. Słuchaj,
No tak, no jeżeli komuś się daje, tak, no to pojawia się zawiść i zazdrość. U każdego normalnego człowieka takie coś się pojawi, no bo z jakiej racji on ma, a ja nie mam. Mimo że ja zapierdalam tyle samo godzin, jestem młody, mam więcej siły, jestem bardziej kreatywny. No nie wiem, co tam jeszcze można powiedzieć. No głównie takie cechy, jeszcze pewnie wiele, wiele innych cech się znajdzie. O, elastyczne na przykład, szybko się uczysz, tak? No a taki tatuś, taka mamusia mają po dwójkę, trójkę, czwórkę dzieci. Specjalnie dużo nie pracują. Są tacy, co oczywiście, nie mówię wszyscy absolutnie, to jest po prostu patologia, te 500 plus idzie na, no wiadomo, na alkohol. Były pomysły, że mają być bony zamiast pieniędzy, albo powinien być wymóg, że chociaż jedna osoba pracuje i wtedy no, byłoby to na pewno lepiej i nic by nikt do tego nie miał. Znaczy może miałby, ale nie tak jak teraz. Więc no to nie jest nic dziwnego, no, że tak się ta dziewczyna czuje, też by coś chciała. I każdy facet na jej miejscu, w jej sytuacji by powiedział dokładnie to samo. Tylko oczywiście ktoś, kto jest troszkę bardziej inteligentny, powie, nie, ja nie chcę czegoś dodatkowego za to, że coś tam, bo jestem jakąś tam grupą społeczną, tylko ja po prostu chciałbym niższych podatków. Tylko niestety większość ludzi kurwa nie rozumie, że <laughs> jak się minimalną podwyższy, to to właściwie chuja daje, bo jest inflacja. Obniżenie podatku, to jest rzecz najważniejsza. No ale dobra.
to brzmi dla mnie, to brzmi w moich uszach jak zabierzmy im ten hajs i dajcie go nam.
No już tam dopowiadasz trochę, no ale dobra.
No ale nie masz rodziny, Dagmara, nie dostaniesz tych pieniędzy od tych ludzi, którzy dostają te pieniądze. Dobra, czytam dalej. Jestem w takim wieku, że chciałabym wreszcie kupić mieszkanie. No to kup. W czym problem?
No to kup!
Zbierałaś całe
Porada eksperta z internetu, no to kup! <laughs> Ale się nie zastanawia nad tym, że ta dziewczyna będzie musiała płacić dłużej i większe raty i po prostu będzie na tym bardziej stratna, będzie to dla niej niekorzystne w porównaniu do kogoś, kto tą rodzinę ma. No to znów to jest brak sprawiedliwości zupełnie obiektywny.
życie, byłaś niezależna, byłaś silna, byłaś samodzielna, tak, miałaś po prostu własny wielki plan, zajęłaś się swoją karierą.
No tak, czyli ma zapłacić podatek za to, że jest bardziej zaradna. No, tak samo facet.
To dlaczego teraz nie możesz sobie kupić mieszkania? Hmm?
No dlaczego?
Dlaczego? No właśnie.
No bo nie ma kasy, kurwa!
Czytamy. Ciągle pojawiają się jakieś nowe programy. Mieszkanie dla młodych, czy też inne mieszkanie plus. Oczywiście żaden z nich nie jest dla mnie, napisała Dagmara. No bo po co pomagać bezdzietnej singielce? W domyśle radź sobie sama, bo na pewno cię stać. Efekt jest taki, że płacę majątek za wynajem i nie mam żadnych perspektyw. To
No tak, nie ma perspektyw.
może zamiast płacić majątek za wynajem, to po prostu sobie znajdź faceta, załóż rodzinę i
O proszę, jaka porada. No to czemu nie masz takie porady dla facetów? Skoro za dużo płacisz, musisz dawać te wszystkie plusy i nic nie masz żadnego plusa dla siebie, to znajdź sobie babę, będą mniejsze opłaty za wynajem. No ale tak nie powie gościu na kanale promeńskim przecież, no to by nie wypadało.
sobie kupcie coś i wtedy będziecie mieli albo hipotekę, albo po prostu kupcie sobie na własność. Jak się włożycie we dwoje, no to będzie trochę łatwiej, nie musisz od razu całego mieszkania sama płacić.
Supeł na szyi, kurwa.
No, generalnie tak to wygląda. Teraz czytam dalej. O jakiejkolwiek pomocy państwa bym nie pomyślała, to limity zawsze ułożone są pod rodzinę. Jedna osoba na nic się nie załapie, małżonkowie mogą się wspólnie rozliczać i mają ulgi, na dziecko też coś zawsze skapnie. I skąd na to wszystko brać? Finansują to osoby w mojej sytuacji, a myślę, że jest nas całkiem sporo. Tak, osoby w twojej sytuacji to finansują, ale finansuje to też każdy inny podatnik. Każdy podatek, jaki jest płacony, jest używany właśnie na te wszystkie programy społeczne, na to, żeby cały serwis był dookoła nas, żeby wszystkie usługi były, żeby były szkoły, żeby były szpitale. To nie
No tak, tylko szkoda, że nie wspomnisz o tym, że dystrybucja tych wszystkich podatków jest no zjebana, jak na moje, bo specjalnie dużo wojska u nas nie ma, więcej jest biurokracji niż tego wojska, drogi są kurwa <laughs> jest dziura na dziurze i tak to wygląda, no to chyba coś nie tak jest z tą dystrybucją podatkową, co? Bardziej tu chodzi o to, żeby łatać budżet.
jest tak, że tylko ty dajesz
Albo na podwyżki dla polityków, oczywiście. Tutaj byli wszyscy jednostronni z opozycją, że na podwyżki tak, 50%, 100%, tak, oczywiście, kurwa. Jeszcze robić to w takim momencie, gdzie jest teraz, kurwa, kryzys, ludzie potracili robotę, epidemię, bezrobocie zajebiste w chuj, PKB spadło w chuj, w pizdu, na łeb. Ale nie, polityk sobie teraz, to jest po prostu strzał w ryj obywatelowi, to jest kpina z obywateli, żeby w takim, kurwa, momencie dawać sobie podwyżki. Po prostu. Ale nie, wszystko jest okej. Na ulicę, kurwa.
pieniądze na tych, którzy mają po prostu te ulgi finansowe od państwa za to, że mają założoną rodzinę. To nie jesteś tylko ty, Dagmara, to jest 38 milionów Polaków, którzy to robią.
Ale co, sądzisz, że ona o tym nie wie?
Nie jesteś jedyna. Wiem, że nie napisałaś, że jesteś jedyna, ale insynuujesz, jakbyś to ty była tą
O, chyba ty insynuujesz, że ona insynuuje, ale okej. <laughs>
dziewczyną, która ponosi największą jakby opłatę z nas wszystkich. Czytamy dalej. Nie twierdzę, że zasługuje na order i specjalne traktowanie, ale gdzie podziała się sprawiedliwość? Obywatele
Nikt nie chce orderu, nikt nie chce żadnej nagrody. Po prostu każdy chce godnie żyć i w miarę, żeby to było równo rozdystrybuowane, te wszystkie podatki, tak? Bez plusów, po prostu niższe, kurwa, podatki.
Dzieleni są na lepszych i gorszych, innym się daje, a mnie zabiera ponad połowę pensji w postaci
No 82% dokładnie z VAT-em.
różnych danin. Moim zdaniem to kiepska strategia. Takich ludzi jak ja też wypadałoby wspierać. Dlaczego mamy wspierać silne, niezależne kobiety, Dagmara?
A dlaczego mamy wspierać silnych, niezależnych mężczyzn? Tak jak już mówiłem wcześniej. Kreatywnych, elastycznych, silnych, nie wiem, przebojowych, komunikatywnych. Dlaczego mamy ich wspierać? A niech lepiej wypierdolą za granicę, będzie spokój. Po co nam oni?
Czy silna, niezależna kobieta potrzebuje jałmużny od państwa, od podatników? Powiedz mi, czy silna,
Nie, potrzebuję równego traktowania. Tak jak każdy inny singiel.
niezależna, mocna, silna kobieta, czy ona potrzebuje pomocy od państwa i od podatników? Czy nie jest to maksymą głoszoną przez te feministki, te właśnie niezależne, silne kobiety, coś takiego, że one niczego i nikogo nie potrzebują do pomocy, że one sobie doskonale radzą ze wszystkim same? To jak to teraz wygląda, jak taka osoba pisze coś takiego? Wybrałaś życie samodzielnej, niezależnej kobiety, bez męża, bez dzieci. No to teraz musisz po prostu sobie z tym radzić. Czy ty nie myślałaś, jak podejmowałaś decyzję, że będziesz po prostu nie zakładała rodziny, że wszystkie opłaty, jakie byś musiała ponosić, będziesz musiała je ponosić sama, że nie będzie nikogo koło ciebie, kto ci będzie mógł pomóc. Zresztą te programy, o których ty mówisz, że nie możesz sobie z nich pobierać żadnych świadczeń, to ty dobrze wiedziałaś o tym, że one są dla rodzin od wielu, wielu, wielu lat. To nie jest od wczoraj. To już się o tym mówi od 10 lat. To
Od 10 lat mówi się o 500 plus i innych plusach. No, pierwsze słyszę. Bo mi się wydaje, że maksymalnie 5-6 lat. No to co, ktoś ma sobie nagle zmienić życie o 180 stopni, bo jakiś głupkowaty rząd coś prowadził? To tak się nie da
10 lat temu mogłaś zacząć planować, co zrobić, gdyby tak
planować. To jest takie powiedzenie. Jak rozśmieszyć Boga, opowiedz mu o swoich planach.
doszło do tego, żebyś miała na przykład problemy finansowe. Trzeba po prostu pomyśleć o założeniu rodziny. Zamiast chodzić na imprezy,
No to ty załóż rodzinę, czemu nie masz rodziny?
balangi, chlać i ćpać, to trzeba było po prostu znaleźć sobie męża i urodzić dzieci. Nie mówię, że ćpałaś oczywiście, nie mówię, że chlałaś, mówię tak potocznie. Generalnie no tak wygląda teraz życie młodych ludzi.
No, potocznie.
Także jakoś tam
No, jak nie mają perspektyw, to chlają. To się nie dziwię.
wpadasz w ten worek, no niestety. Dobra, czytamy dalej. Może nie stworzyliśmy jeszcze podstawowej komórki społecznej, ale ciężko pracujemy. Mamy czas i siłę przebicia. To my zmieniamy świat. Siedzimy po godzinach i chcemy więcej.
Tak.
Z mężem i trójką dzieci nie jest to już takie proste i chyba z tym największy problem. Zamiast docenić nasze zaangażowanie, to rzuca się nam kłody pod nogi.
Tak. Bo tak jest.
Ja też chcę płacić niższe podatki i kupić sobie mieszkanie. Tylko że mnie nikt nie faworyzuje, napisała Dagmara. Dagmara, każdy by chciał płacić niskie podatki, każdy by chciał sobie kupić mieszkanie, dom, jakąś ziemię, jakieś posiadłości. Każdy by tego chciał. Problem jest w tym, że na to naprawdę trzeba bardzo ciężko pracować i trzeba
No, tylko jeden nie musi tyle pracować, co drugi.
rzeczywiście Wziąć się do roboty, trzeba zakasać rękawy, wkasować bluzkę w spodnie i naprawdę wziąć się do roboty. Jeżeli będziesz o tym mówiła i wylewała swoje żale na jakichś listach, które wysyłasz do redakcji jakiegoś portalu internetowego, naprawdę to nie jest najlepszy sposób na to,
No nie, no oczywiście narzekanie i nic nie robienie nic tu nie pomoże, jak najbardziej. Są możliwości założyć biznes, wyjechać za granicę, czy no, znaleźć właśnie <laughs> bogatego męża. Ale no o takich sprawach wydaje mi się powinno się mówić i to głośno i wszędzie, nie tylko na jakichś papilotach, czy jak to tam się kurwa nazywa.
żeby coś temu zaradzić. Zamiast na przykład spędzać te 2 godziny, czy tam godzinę, co zajęło ci napisanie tego listu, wysłanie i tak dalej, trzeba było pomyśleć nad czymś, co by mogło sprawić, że ty na przykład taką ulgę byś mogła utrzymać. Albo na przykład nad czymś, co mogłoby pomóc tobie w zarobieniu dodatkowych pieniędzy. Generalnie tutaj z tego listu widać,
Z tym zarobieniem pieniędzy to tak, to fakt, mogłaby kombinować, ale po co ma sobie kobieta niszczyć niezależność, skoro po prostu czuje, że emocjonalnie na razie do związku się nie nadaje. I to się tyczy dwóch płci, tutaj pada nie ma żadnego znaczenia. Po co ma szukać na siłę męża, który no może będzie mieć kasę, ale który na przykład będzie ją bił, czy będzie jej nie szanował. No po cholerę jej to, no.
że ta kobieta ma dosyć duże ego i generalnie mówi o tym, że ona czeka na coś dla niej, że w końcu coś jej się należy, że
Ego? Nie, ona nie powiedziała, że coś jej należy, tylko że nie jest traktowana sprawiedliwie.
gdzie jest jej nagroda, że gdzie jest jej wygrana, że gdzie jest mój prezent. No generalnie dziewczyna mówi o opłatach za CIT, za PIT, za VAT, za ZUS, a generalnie mówi o nagrodach. To jedno wyklucza drugie. To nie jest tak, że można mówić o nagrodach w kontekście podatków. No niestety nie ma czegoś takiego jak nagroda podatkowa. Po prostu są zasady, jakie są. Jeżeli masz rodzinę, to masz dzięki temu ulgi podatkowe. Jeżeli nie masz rodziny, no to nie zasługujesz na te ulgi podatkowe, koniec, kropka.
No, jesteś gorszy.
Wiedziałeś już od dawna, że takie ulgi podatkowe są wprowadzone dla osób, które są rodzinami. Jednostki po prostu nie są traktowane w ten sam sposób. Ja też nie jestem traktowany jak te rodziny, też nie mam prawa do tych ulg, też nie mam dostępu do tych danin. Natomiast ja nie piszę listów w internecie, żeby się na to skarżyć. Ja po prostu robię to, co muszę, żeby zapewnić sobie odpowiedni byt na
Może w tym liście ona się skarży, ale jest to problem, o którym warto głośno mówić.
poziomie, na którym ja sobie zakładam jako ten, który chce. I tobie życzę tego samego, Dagmara. Teraz, panowie, słuchajcie, to jest problem z kobietami, to jest właśnie to, co chodzi im po głowie czasami, jak mają problemy finansowe i zaczynają obwiniać cały świat.
Z kobietami? Tylko z kobietami?
Tu mało brakowało, aby Dagmara napisała prosto z mostu dokładnie, że chciałaby im zabrać te pieniądze, żeby dali je tylko jej. No ale od tego się powstrzymała, powiedziała, że wcale nie mówię, żeby im jakieś pieniądze zabierać, ale to jest takie sugestywne insynuowanie, że tak naprawdę podświadomie właśnie to się ma na myśli.
Ach, konfabulujesz troszeczkę. Tak.
Także Dagmara, nie udała ci się odwrócona psychologia, słaba jesteś z tego. Generalnie <laughs> bardzo mi nudzi to, że cały czas narzekasz i widać, że no jesteś
Tak cię nudzi, to na chuj to czytasz, kurwa. I po co film nagrywasz i tracisz czas na montowanie, <laughs> kurwa.
chyba troszkę rozpieszczona, bo nagle znalazłaś się w sytuacji, w której musisz po prostu zapewnić sobie sama zatrudnienie i byt i generalnie płacić za całe koszta, które są generowane przez twój styl życia. Także nie możesz nikogo za to winić, wiń siebie. Jak chcesz, to sobie
No, wiń siebie, państwa nie wiń. Bądź niewolnikiem, bądź zadowolony z tego, co masz, nie narzekaj, oglądaj telewizję. Tak, tak, to jest taki mniej więcej przekaz. Tyle, że po prostu, no, że jest kobietą, no to wiadomo, trzeba jej dojebać, bo kanał promęski, nie? No nie podoba mi się to, fuj mi się to nie <laughs> podoba, nie? Pewnie to Dagmara wiedzie za granicę, jeżeli to oczywiście to jest realna osoba, bo to mógł po prostu ktoś napisać tak, żeby był artykuł kolejny, nie?
załóż rodzinę, znajdź sobie faceta,
No, bo znacie sobie faceta, który będzie ją bił, bo na siłę, wiecie, nie? Oby tak nie było.
weź sobie dzieci, zrób i będziesz wtedy miała ulgi 500+, teraz podobno 1000+ wchodzi.
No.
Ja PiSu nie lubię, ale co z tego? Jest jak jest. Żyjemy w socjalistycznym, bananowym kraju, to jest Republika Polski i tyle.
No jest jak jest.
Tak to wygląda.
Pasywność najlepsza, nie?
Każdy dostaje pieniądze za darmo. Chodzisz po ulicy, masz co jeden słup, to jeden znak na słupie. Zamiast położyć trzy znaki na jeden słup, jak na zachodzie, to się tutaj kładzie jeden, stawia się jeden słup i na słup się kładzie jeden znak. No taka jest po prostu bananowa, socjalistyczna Republika Polski.
Co? Tak jest?
Witamy w kraju. Dobra, słuchajcie, tyle.
Witamy.
Nie chciałem w ogóle wchodzić na kwestie polityczne. Teraz już coś o tym wiecie.
Ale wlazłeś!
Mam nadzieję, że się Wam podobało. Mi to się podobało.
Mi nie.
Generalnie dużo, dużo dobrego śmiechu, dużo humoru i
No, śmiechu, humoru, no jasne.
dużo właśnie takiego zauważenia, że to kobieta jest, która naprawdę dużo narzeka i ma naprawdę jakieś ogromne oczekiwania odnośnie tego, co się
Brak słów. Ogromne oczekiwania, chłopie, o czym ty mówisz?
jej powinno dać. No, nie zgadzam się z tym i nie popieram tego. Potępiam takie zachowanie jak te Dagmary, żeby się tam jeszcze skarżyć
A ja potępiam pasywność i stronniczość.
w sieci na ten temat. No niepoważna jest ta kobieta. Dobra, tyle myślę i słuchajcie, proszę o lajka, komentarz i o suba i pamiętajcie, facet to facet. Facet nigdy, ale to nigdy nie przeprasza kobiety. Do
Jak to nie przeprasza nigdy w kobiety? To co, jak wróci najebany o 3 rano? Cześć, Olinka, ej, najebałem się znowu, ale wiesz co? Chuj ci w dupę, nie przeproszę cię, bo powiedział to taki gość redpilowy z internetu. Idę spać. Ble.
zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Kurwa mać, jakie to jest płytkie, nie? Ta porada na koniec. No w chuj mi się to nie podoba. Dobra, to tyle, co chciałem dziś skomentować. Jeżeli uważacie, że nie mam racji, że przeginam w drugą stronę, to oczywiście skrytykujcie mnie, zhejtujcie w komentarzach. Zapraszam do komentowania. Miłej niedzieli. Siema!